Swoją intencję Bogu za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, nasz dobry Ojcze, wysłuchaj te nasze prośby, które z wiarą do Ciebie zanosimy przez Chrystusa Pana naszego.
Panie, Ty postawiłeś na naszej drodze wychowawców, by byli naszymi którzy uczą nas dostrzegać wokół siebie, a także pielęgnować je w życiu. Dziękujemy za Twoje słowo i mądrość, które uczy nas życiowych wartości. Dziękujemy za Twoją żywą obecność w postaci, które dają siłę do realizacji życiowych celów.
Duchu Święty, wołam przyjdź, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Duchu Święty, wołam przyjdź, Duchu Święty, wołam przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go. Duchu Święty, wołam przyjdź, bądź jak ogień duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Duchu Święty, wołam przyjdź, Duchu Święty, wołam przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, Bądź jak ogień w ciele rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobro swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Przyjmij, o Panie, dary, które Ci składamy. Święty Michał Archanioł niech je przedstawi Tobie, aby się stały dla nas źródłem miłosierdzia i zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy głosili Twoją chwałę, która jaśnieje w aniołach i archaniołach. Gdy oddajemy cześć stworzonym przez Ciebie aniołom, wysławiamy Twoją doskonałość i potęgę. Przez wspaniałość świata niewidzialnych duchów poznajemy, jak jesteś niezmierzony i godny miłości ponad całe stworzenie. Z radością łączymy nasze głosy z chórami aniołów, którzy przez naszego Pana Jezusa Chrystusa wielbią Twój majestat, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna Na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem, Franciszkiem, naszym biskupem Zbigniewem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o
Zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętym Michałem Archaniołem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Bosko, błogosławionym księdzem Bronisławem Markiewiczem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Święty Michał nam pokazuje, gdzie jest źródło naszej wolności. Bóg jest źródłem naszej wolności. Bóg, który uczynił nas swoimi dziećmi. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Także jesteśmy dziećmi Boga, chodzimy w wolności. I jako teraz jedna wspólnota dzieci Boga podajmy sobie dłonie i razem módlmy się do naszego Boga Ojca w niebie. Wybaw nas, Panie, od zła II i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Święty Michał nam pomaga zwalczać wszelkie zło. Ten znak pokoju, który sobie przekazujemy, jest znakiem przebaczenia, znakiem jedności. Niech to będzie w naszej szkole taki szczególny teraz znak, żeby sobie przebaczyć, żeby spojrzeć na drugą osobę, powiedzieć: dobrze, że jesteś, bo święty Michał chce wprowadzić wolność do naszych serc i do wszystkich naszych relacji. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Dzielny obrońco Boga Najwyższego, gorliwy miłośniku chwały Bożej, postrachu zbuntowanych aniołów, święty Michale Archaniele, oddajemy Twojej czujnej opiece siebie samych, nasze rodziny, naszą szkołę, przyjaciół i wszystko to, co posiadamy. Prosimy Cię, nie opuszczaj nas przez całe nasze życie.
Wybłagaj nam u Pana przebaczenie naszych licznych i ciężkich grzechów, łaskę ukochania całym sercem Boga Ojca, naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego Ożywiciela, Najsłodszą Matkę Maryję i wszystkich ludzi umiłowanych przez Boga Ojca i odkupionych przez Syna Bożego.
Upraszaj nam wszelką pomoc niezbędną do otrzymania chwały nieba. Broń nas zawsze od nieprzyjaciół naszych dusz, a w sposób szczególny w ostatnim momencie naszego życia. Przybądź nam z pomocą, chwalebny Archaniele, i bądź przy nas podczas duchowych zmagań.
Zaprowadź nas przed tron Boga Najwyższego, abyśmy głosili razem z Tobą, o święty Michale Archaniele, i ze wszystkimi aniołami cześć, chwałę i dziękczynienie temu, który żyje i króluje na wieki wieków.
I wszyscy powiedzieli Amen. Święty Michale Archaniele, módl się za nami.
Odmówmy jeszcze powstając modlitwę do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą sprowadź do piekła. Amen. Przyjmijmy teraz Boże błogosławieństwo. Po błogosławieństwie będzie poświęcenie wszelkich pamiątek dewocjonaliów i szkaplerzy, po czym wyprowadzimy przy śpiewie pieśni figurę świętego Michała Archanioła w procesji do samochodu kaplicy.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Pan z wami. Niech Bóg udzieli wam swojego błogosławieństwa i umocni was swoją łaską. Niech Chrystus, Syn Boży, obdarzy was zdrowiem duszy i ciała. Niech Duch Święty oświeci wasze serce i niech was umocni w dźwiganiu krzyża choroby ku chwale zmartwychwstania. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Teraz będzie poświęcenie. Święty Michał opuszcza już naszą parafię. Jest takie specjalne też błogosławieństwo. Błogosławieństwo jest, zaraz je odmówię. Jeszcze zostanie. Kto będzie chciał, to może tutaj podejść. Też będzie specjalne błogosławieństwo ochrony przed złem zastępstwa.
Ksiądz proboszcz zdejmie teraz koronę i udzieli nam koroną świętego Michała Archanioła błogosławieństwa na cztery strony świata parafii.
Prosimy Cię, Panie, niech zebrane tutaj młode osoby za przyczyną Najświętszej Marii Panny, za przyczyną świętego Michała Archanioła i świętych aniołów i stróżów nieustannie znajdują opiekę i obronę oraz niech cieszą się towarzystwem wieczności. Amen. Amen? Amen. Dobrze, to teraz możemy już iść do sali, a kto chce przyjąć błogosławieństwo, to proszę podejść tutaj pod ołtarz.
Dziękujemy Ci, święty Michale Archaniele, za każdą łaskę, za każdy dar, jaki wypraszałeś w tych dniach nawiedzenia. Prosimy Cię, abyś nadal nami się opiekował, abyś towarzyszył nam podczas naszych duchowych zmagań w codzienności, abyś odpędzał złe duchy, aby mogło zawsze zwyciężać dobro w naszym życiu i te dary, które od Boga pochodzą. Strzeż nas i broń, święty Michale Archaniele. Niech Twoje zawołanie, któż jak Bóg, dodaje nam mocy i siły w przezwyciężaniu wszystkiego, co sprzeciwia się woli Boga. Śpiewamy trzy razy. Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. A teraz ksiądz proboszcz wraz z kapłanami złożą pocałunek na figurze świętego Michała Archanioła w imieniu nas wszystkich, jako wotum wdzięczności za dar peregrynacji, nawiedzenia tej wspólnoty parafialnej, tego miasta. I żegnamy świętego Michała Archanioła śpiewem. Święty Michale, patronie nasz, Święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.